Siemaneczko mordeczki, z tej strony Tygrys Gamer. Dzisiaj chcę was poinformować, że mam dwa star powery do Spike'a. Tak, już możecie zobaczyć, mam dwa star powery do Spike'a. Nawóz i podkręcona piłka. Też jest aktualizacją, więc ten pan P. Posłuchajcie sobie jego odgłosy. Teraz go wypróbujemy. Też zmieniło się nowe logo. Ja się mega cieszę, że mam moje pierwsze dwa star powery. Dropnęło mi te dwa star powery przed chwilą, więc nie mam się jakby mega się cieszę. Jak widzicie, on tak strzela takimi walizkami. Też tak się mówię lasu, widzisz, już tu, no wiecie, o co chodzi. Ale po prostu mi dropnęły. No i po prostu ultra taką armatkę puszcza, no i strzelają sobie. Dobra, a my tym się nie zajmujemy. Dzisiaj będziemy testować te nowe star powery. Czyli pierwszy to jest nawóz. Chyba każdy wie, co to zna, chyba każdy wie, jaki jest to star power do Spike'a, po prostu jak rzuci pod sobą ulta, to jakby go leczy. Nie, Rosa to mój wróg. To widziałem się, gdy wbijałem właśnie na Star Power, ale ja z Star Powerem to ja rozwalam na 4 hity. Jest rozwalona Rosa. Na dole jest Colt, na górze Szelka. Dobra. Ja ginę albo Colt. Ja albo Colt. Myślę, że Colt zginie. Patrzcie, teraz mam mało HP. Daję sobie ulta i to nas leczy. Nie, Szelka zabrała. I giniemy przed bota, bo po prostu Szelka zabrała. Myślałem, że jak pójdę po to power, po prostu też zginie, ale plus 4, więc nie marnujemy pucharków. Mam też skrzyneczkę. Czekajcie. Teraz testujemy ten drugi, czyli podkręcona piłka, czy po prostu te kaktusiki podkręcane są. Czyli takie coś.
Tam jest kolcik u górze. Patrzcie, jak my go z łatwością trafimy. Patrz, to są minął. Jutro ogólnie będzie filmik o tej nowej aktualizacji. O 18 albo o 20. Wbijajcie. Czyli jak zobaczycie to w sobotę, bo po prostu tak wyjdzie. Masz szans, tam jest Max na dole i chyba El Primo, czy El Primo to na dole też. Próbujemy dać sojusz. Ok, mamy sojusz z El Primo. Ale my to wykorzystamy. Ale on nas chyba wykorzystał. No więc to był taki w sumie krótki filmik, ponieważ chciałem wam tylko pokazać, jak działają te star powery. Więc widzimy się w sobotę, czyli dzisiaj. I pa.